Phil De Fries po gali K S W osiemdziesiąt cztery, kolejna obrona e, pasa mistrzowskiego. Ja się tak zastanawiam, czy ty jesteś zadowolony e, ze swojej e, dzisiejszej formy, ze swojej dyspozycji, czy pokazałeś to, co chciałeś pokazać w klatce K S W?
So once again, you've managed to defend the title, but are you happy with what you have shown inside the cage today?
No, I'm not happy with that performance at all. I got punched far too much. Uh, I could have got put away. I'd, uh, uh, I, he did a very good job of punching me. He punched me a lot. <laughs> Well done. <laughs>
Nie, nie, nie jestem zadowolony ze swojej dzisiejszej dyspozycji. Oberwałem o wiele więcej razy niż, niż powinienem. No, Szymon Bajor wykonał bardzo dobrą robotę pod tym względem.
No właśnie to miałem zapytać, czy któryś z ciosów cię y, naruszył w jakiś sposób, bo wydaje mi się też na, na początku tej walki w pierwszej rundzie było kilka takich uderzeń ze strony Szymona Bajora.
So has any um, any one of his punches managed to like hurt you in any way, especially in the first round? It, it, it seemed like um, it, it rocked you a little bit, like his, his punches.
Uh, they, they were hard punches, not, nothing too bad. I was still, I kept my composure. But uh, yeah, he definitely hit me a lot more than I like getting hit.
No, może, może nie aż tak mocno, udało mi się jakby zachować taki stan, w jakim chciałem, no ale zdecydowanie e, udało mi się, mu się częściej razy mnie trafić, niż tego bym chciał.
Tutaj na gali K S W osiemdziesiąt cztery Darko Stosić wygrał swój pojedynek i zapowiedział, że chciałby się z tobą zmierzyć jeszcze raz, że uważa, że ta historia jest niedokończona. Co ty na to?
So uh, after his win uh, at today's event, Darko Stosic has mentioned that he would like to face you again uh, because he feels like the history between you is incomplete. What would you say to that?
Yeah, I'll fight if, uh, if that's what K S W want, I'll fight Dark, fight Darko next. I really like the, uh, Darko and his team, the gentleman, the good people. He's a great fighter. If that's what K S W want, let's do it.
Jeżeli tylko federacja będzie tego chciała, to jak najbardziej chciałbym ponownie zmierzyć się z Darko. Uważam, że jest to świetny zawodnik i bardzo też fajny człowiek, zarówno on, jak i jego ekipa.
Gruchnęła też dosyć intrygująca informacja. Martin Lewandowski zapowiedział, że chciałby tutaj do K S W sprowadzić niedawnego mistrza U F C Francisa Ngannou. I czy to jest, powiedzmy, ktoś w kręgu twoich wymarzonych rywali, jeśli udałoby się oczywiście to zrobić, bo wydaje mi się, że to nie będzie łatwe.
Mm, so Martin Lewandowski has announced, uh, surprisingly, to like to, to much to the surprise of everyone, that he would like to bring Francis Ngannou to, to here to K S W. Is he like someone that you would dream to face in a way? What would you say to that?
Uh, I would absolutely love to fight Francis Ngannou. I admire what he's done in the sport. I admire how he stood up to the big guys in U F C. I think he's great. If I beat him, I'm the best guy in the whole world, and I'll probably be rich. Let's do it, Francis. <laughs>
Zdecydowanie tak, jak najbardziej chciałbym stawić mu czoła. Bardzo mi się podoba, bardzo mi imponuje to, w jaki sposób radził sobie z różnymi rywalami, szczególnie z, z większymi od siebie. Gdyby udało mi się z nim zwyciężyć, to pewnie byłbym najlepszy na świecie i bardzo bogaty, także jedziemy z tym.
Czy miałeś okazję już skosztować tego, tego sukcesu, tej kolejnej obrony łykiem piwa?
Hey, thank you, guys. Thank you, man. You too. Thank you very much.
So, uh, did you have like the opportunity to celebrate your uh, latest victory with just a little sip of beer?
Oh, I said oh, I wanted to drink a full beer in the cage, and I did. I, I need more beer. There's not enough beer. There should be more beer. I need three more beers.
Więc e, tak, ale no, generalnie potrzebuję więcej piwa, <laughs> także poprosimy.
To wszystko w takim razie. Gratulujemy, czekamy na kolejny pojedynek. E, e, No i czekamy, żeby ktoś w końcu sprawdził jakieś większe problemy, bo, bo tak szczerze powiedziawszy, to jak walec jedziesz tutaj w K S W po kolejnych rywalach.
Uh, so congratulations on your next win. We're waiting for your like uh, next fights, and we are waiting for someone to pose a little bit more of a challenge to you because so far you've been steamrolling uh, <laughs> all like over all people you have met so far.
Yeah, I didn't steamroll Simon there. Simon got me with some good shots. It could that, that could have went the other way. You know, I'm not happy with how it went, but I did. I did win both rounds, and I'm happy with the finish. Uh, and Simon's a great guy.
E, W tym przypadku no nie, nie przejechałem się po Szymonie jak walec. Udało mu się, tak jak już wcześniej mówiliśmy, trafić mi kilka razy. No ale z drugiej strony wygrałem obie, obie rundy. Jestem szczęśliwy z tego powodu, w jaki sposób mi się udało poddać i Szymon to świetny, świetny facet.
Dziękujemy. Thank you.
Uh, dziękuję.
Thank you.
Do widzenia. Thank you.